Proszę, kto mi tu pomaga w ćwiczeniach? No, kto mi tu pomaga w ćwiczeniach? Tutaj się rozwalił. To jest, słuchajcie, taka jęczy dupa, za przeproszeniem oczywiście. Jęczy dusza, że coś strasznego. Chodzi i jęczy po prostu całymi dniami. I nocami, co jest najgorsze. I najgorsze, że nocami. I napada na brata. Także on nie może mieć, słuchajcie, innego kota, bo po prostu ten, tylko ten jego brat to może wytrzymać. On dopóki nie napada, to jest fajne. Ale jak napadnie, to ma siłę po prostu tygrysa i żre tak, że ten tylko jęczy biedny i piszczy i usiłuje uciec. Co to jest za kocisko? No, a taki opiekuńczy. No, ja ci dam, ty. Ja ci dam, ty mnie tutaj próbujesz tym pazurem, ty. Ty łobuzie, ty. Ty łobuzie. Ty masz charakterek, co? Ty jesteś do ludzi po prostu taki pieszczoch, taki słoneczko, taki kochany, tak? A tutaj taki potrafisz być, tylko te zęby cię tam świerzbią, nie? Żeby wbić w kogoś. Łobuzie, ty, ty mój łobuzie kochany. Idź trochę na dwór, idź. Nic ci nie będzie, wiesz? Pięknoto moja. No, dobry wieczór, dzisiaj taki dzionek. Troszkę smutny, bo koteczki. O mój Boże, czy ktoś widział w życiu coś słodszego? Jakie słodziaki śliczne. Jakie to są słodziaczki śliczne. O, jaka czkaweczka męczy kotka. Oj, czkaweczka, tak? O, jaka czkaweczka. Kochane, maleńkie ślicznotki. Mamusiu, musisz sobie dać radę z nimi, wiesz, bo ja nie mogę ich teraz nakarmić, bo, bo coś jest nie tak z tymi puchami, z ich brzuszkami. Wiecie co, jak się uda, to ja je zważę, żeby wiedzieć, żebyśmy wiedzieli, czy chudną, czy nie chudną, co się dzieje. Jak ja mam, słuchajcie, te koteńki poważyć? No jak? To jest niemożliwe, zobaczcie. Chociaż no, ktoś tam się rusza, ale, ale one tak fajnie śpią, że chyba nic z tego nie będzie. Gdzie jest ten notesik, co sobie przygotowałam tutaj?
Głównie Ecika bym chciała, a on tak ładnie śpi w kocyku. No nie, no nie mam, nie mam, że tak powiem. Nie mam tyle przebicia. Dzieciaczki poszły spać, kochane moje malutkie, takie cieplutkie tam są, skulone, takim tu dobrze. Ten drapak to jest po prostu jakiś przebój dla nich. Może do tego drugiego dam im troszkę mięciutki kocyk. No, mamuśka dzisiaj też nerwowa, syczy na mnie cały dzień. Także nie jest dzisiaj taki dzień jakiś ciężki. Ale może będzie dobrze. Tak się właśnie zastanawiam, bo tak jak zauważyła słusznie tam jedna czytaczka, że chodzą mi po głowie takie koteczki, które są w strzelinie z mamusią. One są mniej więcej, tak wydaje się, w tym samym wieku. Oczywiście musiałyby iść najpierw do klatki z mamusią, a potem, no nie wiem, no może by się dogadały te kocice. Ale to może być oczywiście duży kłopot. Ale może wtedy ktoś pomoże? Jak będzie kłopot, co, niunia? Ona była z taką inną kotką. Razem gdzieś tam sobie były, urzędowały. Tamta druga kotka też miała małe, ale gdzieś w takim miejscu, że ciężko je wydobyć. Więc jakoś się dogadywała z inną kotką, która ma małe. Znaczy jakoś, no dobrze się dogadywała. A tamta to nie wiem. Może być ciężka sprawa. Prawda, kochanie? Prawda? O, jak ślicznie tutaj to maleństwo, żeby ten Ecik nam nie spadł. Może mu tutaj podłożymy tego misia? Już nie, misia mu nie podłożymy, bo potem, bo potem będzie przeszkadzał ten misiu. Tu mu podłożymy taki ręczniczek. O, żeby tu nie spadł nam. O. No i dobrze, no i tyle. Dzisiaj będzie króciutki filmik. Bardzo króciutki. Możemy jeszcze popatrzeć, jak ładnie Rozalka myje sobie łapeczkę prześliczną. Ja tutaj nie będę im jednak przeszkadzać. Ecik śpi, to jest najważniejsze, pojadł. Myślę, że mleczko mamusi zrobi swoje i będzie wszystko dobrze. Najgorsze już za nim. Po prostu on bardzo dużo rano zjadł.
Zresztą tylko on jadł i tylko chyba Rozalka troszkę zjadła. Nie, nie, yy, ta Frelka. I oboje mieli problemy. Jest jakaś kurczę puszka. Niedobra. No widzisz, no i mówiłam, że spadniesz, kochanie. Mówiłam, że tu spadniesz, czekaj. Jak to zrobić? O właśnie, najlepiej się... O właśnie. O właśnie, właśnie. Tak? Zostawimy ten ręczniczek, niech tu będzie takim zabezpieczeniem. To co, jutro będziemy się ważyć w takim razie, a do jutra wszyscy mają być tutaj zdrowi jak rybki. Jak rybki mają być zdrowi. No, buziaczki. Dobrej nocy.